Ludzie w przesyłkach średnio sprawnej poczcie ktoś nas niósł i się potknął i dlatego tak zaocznie widujemy się z szumem, z przytupem i z werwą. Złóżmy się z powrotem, złóżmy się z energią. Ktoś nas niósł i rozsypał nas paczki całkiem jednej, dał dystanse odległości nikomu niepotrzebne. Ktoś się potknął o kamień, odebrało mu mowę, bo wiedział, że w tej chwili wielu upadło na głowę. Ktoś nas rzucił w łąki łan uderzeni, nielekko w ciemię rozbiliśmy muzyczny kram. Teraz zmieniamy się cali w tańczenie, jak złożymy się cali, to na fali tych zdarzeń ogień w nas się zapali, zapłonie ogień wspólnych marzeń. Rozbijemy namioty gdzieś w zielonym gaju, będziemy doić kozy w Szanghaju i w Dubaju, la la la. Woo!